70% Japonii to są olesione góry, które są pełne małych wiosek. A wśród tych wiosek są też takie, do których nie chciałbyś trafić. Pewien mężczyzna chciał sobie odpocząć, pojechać do ryokanu. Jadąc tam samochodem, zauważył, że miejsce, w którym powinien być znak zapraszający do danej wsi, faktycznie jest. Tylko jakiś taki inny. Jest mały, drewniany. Zaczęło robić się dziwnie, bo podczas spaceru po tej wsi okazało się, że wieś jest opustoszała. Raptem z jednego z domów zaczęło wyłaniać się coś. Coś, co nie było ludzkie, mimo że wyglądem człowieka przypominało. Była to postać o dziwnym ciele i w bardzo wielkiej głowie, która poruszała się bardzo nienaturalnie, w bardzo szybki sposób, wijąc się, podchodziła do tego mężczyzny, a za nią wyłaniały się podobne, otaczając go. Mężczyzna wpadł w panikę, uciekł i już nigdy nie wrócił. W roku 2018 bardzo dziwny post pojawił się na Twitterze, który właśnie pokazywał drogę do tej wsi wraz z tą tabliczką. Zniknął zaledwie po kilku dniach.